Siemanko, ja jestem Gawel i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przedstawię wam, jakby wyglądały emotki w Brawl Stars. Jest to oczywiście pomysł z Reddita, jeżeli chcielibyście więcej takich pomysłów, zostawcie łapkę w górę, ponieważ na 1000 lajków pod tym filmem robimy kolejną część pomysłów z Reddita. Ja już nie przedłużam i zapraszam was wszystkich na odcinek. No więc tak, najpierw powiem wam, o co chodzi z emotkami. Emotki to tak jak rzecz z poprzedniego odcinka, rzecz, która by była zgapiona z Clash Royale. Dlaczego? Po prostu, że w Clash Royale to jest gra, która działa dłużej, ma dużo fajnych rozwiązań, które po prostu mogą dobrze się sprawdzić w Brawl Stars, tak jak na przykład te emotki. Zacznijmy od pierwszego screenshota, na którym widzimy, jest zaznaczony w prawym górnym rogu przycisk, który otwiera menu emotek. Jest to identyczny praktycznie przycisk jak w Clash Royale, oczywiście w stylu Brawl Stars. Teraz zobaczcie na tego bok, który jest na środku. Tak wygląda, jak ktoś wysyła swoją emotkę. Myślę, że naprawdę fajna animacja. By było to takie pewnie wyskakiwanie, coś jak w Clash Royale. Wiem, że będę się dużo Przepraszam, że w tym odcinku będę dużo się zwracał do Clash Royale, ponieważ tam jest właśnie taka funkcja i po prostu łatwiej mi jest powiedzieć, jak to wygląda w Clash Royale i można to przenieść po prostu tak samo również do Brawl Stars. Emotki będziemy widzieć tak samo jak graczy. Po prostu jeżeli widzimy gracza blisko siebie, który nie jest w krzakach, nie jest ukryty, widzimy normalnie emotkę. Jeżeli chcielibyśmy zobaczyć emotkę gracza, który jest w krzakach, musielibyśmy do niego podejść bardzo blisko w tych krzakach i dopiero wtedy można było ją zobaczyć. Po prostu dlatego, że on znika i po prostu jak do niego podejdziemy, to dopiero zobaczymy jego emotkę. Przejdźmy teraz do drugiego screenshota, w którym widzimy troszeczkę więcej rzeczy. Po pierwsze jest to całe menu tych emotek, które jest po prostu w tym momencie obok przycisku. Jak się kliknie przycisk, to w tym momencie pokazuje się całe menu, a jeżeli nie chcemy widzieć emotek, po prostu klikamy ten taki czerwony przycisk, który jest w tym samym miejscu, co ten przycisk otwierania. Po prostu on znika. Jeżeli chcemy zamknąć menu, po prostu klikamy gdziekolwiek indziej na ekranie, żeby je zamknąć. Przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy, której widzimy na tym screenshocie, jest to permanent mute. O co chodzi? Jeżeli po prostu nigdy już nie chcemy widzieć, no nie nigdy, ale przez cały czas nie chcemy widzieć emotek w ogóle w grze bez potrzeby klikania tego czerwonego przyciska, wchodzimy w menu i klikamy sobie permanent mute na on. Po prostu wtedy nie widzimy w ogóle emotek do czasu, aż to wyłączymy. Nie możemy tego chyba wyłączyć nawet w grze. Myślę, że to jest opcja dla tych graczy, którzy po prostu chcą się skupić na graniu, nie chcą, żeby jakieś emotki zasłaniały im ekran i tak dalej, i tak dalej, na przykład na tryby turniejowe. Ostatnia rzecz w tym odcinku to jak zdobyć te emotki. Emotki po prostu byłyby dostępne w Star Shopie za 1000 Star Coinów za sztukę. Według mnie to trochę droga cena, powinno być to około 500 Star Pointów, może troszeczkę więcej, na przykład 750, po prostu dlatego, że 1000 to jest według mnie troszeczkę za dużo. Napiszcie w komentarzu oczywiście, co sądzicie o tych emotkach, mi się one bardzo podobają, urozmaiciłyby grę i po prostu byłyby kolejną taką rzeczą do zbierania, stricte designową, nie taką, że poprawia ci grę, tak jak skiny, to też by były emotki. Myślę, że naprawdę mega, mega fajna rzecz.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli film wam się spodobał i suba na kanale. Jeżeli chcielibyście oglądać filmy dzień wcześniej, kliknijcie niebieski przycisk pod odtwarzaczem, który pozwoli wam wesprzeć mój kanał, dzięki czemu ja będę troszeczkę miał więcej pieniędzy i będę mógł ulepszać go, a wy będziecie mieli dostęp do świetnych bonusów, których opis macie na dole właśnie w tym niebieskim przycisku lub w tym momencie w karcie, która się właśnie wam u góry wyświetla. Zapraszam również na mojego Discorda, którego link macie w opisie. Wbijajcie również na mojego Instagrama, teraz wam się właśnie wyświetla moja nazwa na Instagramie, jest ona również w opisie. Zafollowujcie go, bo na 1000 obserwujących rozdajemy PaySafe Carda, więc myślę, że warto. Wbijajcie również na inne social media, linki do nich macie oczywiście w opisie. Ja już się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!
There's a light that makes me blush. I won't look back when you're alone. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there.